Witam i zapraszam na omówienie pierwszego konkursu w Klingenthal. Z racji, że zgłoszono tylko pięćdziesięciu zawodników, zamiast kwalifikacji przeprowadzono prolog, który pewnie wygrał lider Pucharu Świata Granerud. Norweg zgarnął trzy tysiące franków szwajcarskich. Od początku dobrze na skoczni spisywał się Bor Pavlovčič, a nieco słabiej Kamil Stoch. Muszę szczerze przyznać, że niestety nie oglądałem pierwszej serii, więc omówię ją po krótce po wynikach, które dostałem. W pierwszej serii lider Pucharu Świata skoczył sto czterdzieści i pół metra z niższego rozbiegu, lecz przez najlepszy wiatr pod narty wyprzedził drugiego Stocha o zaledwie dwa i jedną dziesiątą punktu. Po pierwszej serii piąty był Piotr Żyła, a czwarty Dawid Kubacki. Dużą niespodzianką było piąte miejsce wspomnianego Pavlovčicia, który, jak wspomniałem, od początku weekendu skakał świetnie. W pierwszej serii panowały dość zmienne warunki, o czym świadczy fakt braku Geigera czy Lindvika w serii finałowej. W drugiej serii wszyscy oprócz Krafta i Stękały mieli wiatr pod narty, lżejszy albo mocniejszy. Sprzyjające warunki wykorzystał z powodzeniem szósty na półmetku Bor Pavlovčič, który po skoku na sto czterdzieści dwa i pół metra zgłosił aspiracje po pierwsze w karierze podium. Kolejny Piotr Żyła skoczył sto trzydzieści jeden metrów z niższej platformy i zajął drugie miejsce, tuż za Słoweńcem. Kubacki w lepszych warunkach skoczył tylko pół metra dalej od Żyły, ale uplasował się tuż za nim. Anže Lanišek wyrównał osiągnięcie Żyły, ale wystarczyło to jedynie na rozdzielenie Polaków. Kamil Stoch po skoku na sto trzydzieści cztery metry zapewnił sobie siedemdziesiąte ósme podium w karierze, ale na Graneruda to nie wystarczyło. Norweg znowu przeskoczył rozmiar skoczni Klingenthal, osiągając sto czterdzieści jeden i pół metra. De facto przy znowu najlepszym wietrze, ale powiedzmy sobie zupełnie szczerze, wiele by to nie zmieniło. Przewaga Norwega nad Stochem to ponad dwanaście punktów, więc mimo wszystko Granerud był najlepszy w sobotę i w piątek w prologu. Moim zdaniem był to udany występ dla biało-czerwonych. Wydaje się, że chłopaki znowu mają luz w skokach narciarskich, jakie te skoki sprawiają im przyjemność po prostu. Czy Granerud wygra jutro dziesiąty raz w sezonie? Tego nie wiem, ale wiem, że jest murowanym kandydatem. Do usłyszenia. Cześć.